Pani Kasia była bardzo aktywną osobą. Wszędzie było jej pełno. Ale od czasu tego feralnego upadku na oblodzonym chodniku coś się zmieniło. Bóle pleców zaczęły odbierać jej radość z życia. Coraz częściej odmawiała wycieczek rowerowych, coraz rzadziej chodziła na basen, lodowiska już w ogóle unikała. Ale to zmieniło się z powrotem, kiedy na świat przyszły jej wnuki. Stwierdziła, że nie może dopuścić do tego, aby zasiedziała się i straciła swoją dawną werwę. Dlatego przyszła prosto do mnie. Zastosowaliśmy trening XYZ z nowatorskimi metodami rozładowywania naprężeń. I pani Kasia znów ćwiczy z uśmiechem. Pani Kasia jest już gotowa na zabawę z wnukami, a ty powinieneś być gotowy na opowiadanie historii. Ja jestem Kuba Jankowski i pomagam małym i średnim przedsiębiorcom pozyskiwać klientów online. Napisz do mnie, jeśli chcesz, żebym pokazał Ci, jak pozyskiwać klientów z internetu. Nie musisz sprzedawać, wystarczy opowiedzieć dobrą historię. Dobre, nawet te mierne, możesz to zobaczyć po popularności tych niezbyt ambitnych serii w telewizji czy w internecie. Jak opowiedzieć dobrą historię o Twoim biznesie? Zacznij od pokazania problemu, z którym przyszedł do Ciebie klient. Jak wyglądało jego życie w chwili, kiedy przyszedł do Twojego biznesu? Z czym sobie nie radził i co potrzebował zmienić? Pokaż proces. To, jak zaczęliście razem pracować, przez co przechodziliście i jak osiągaliście rezultaty, które zaplanowałeś. Pokaż efekt, czyli to, jak Twoja usługa czy produkt zmieniła życie klienta. Ilustruj tą historię z zdjęciami, filmami czy nawet grafikami. Ludzie chcą wiedzieć, co mogą zyskać, więc pokaż im to na przykładzie.